Наливайте, браття, кришталеві
Cześć, witam was, ja jestem Divioner, a to jest taka ogólna informacja dla wszystkich waszmościów, hetmanów, starostów i kniaziów, i innych bojarów, tudzież innymi, odnośnie turnieju dla amatorów kozaków. Także turniej się odbędzie już niebawem, od 10 do 10 są zapisy, tak? Tak, dokładnie tak. Jest tutaj w ogóle informacja. Możecie pisać, to będę was tutaj bezpośrednio zapraszał na ten kanał na Discord. Tam są treningi jeszcze, może się załapiecie przy okazji, bo tuż, tuż za pasem, a z zawodowymi graczami to trudno, myślę, o treningi. Także jeżeli ktoś byłby rad, to zapraszam serdecznie na ten turniej. Zapisy z wszelkie informacje odnośnie zapisów właśnie są tutaj. Ewentualnie jak już dołączycie na tego Discorda, Noworoczna Liga Amatorów, 5000 surowców, 0 PT i no cap, czyli bez przejmowania, tylko artyleria. Także tutaj możecie do Warrena bezpośrednio pisać już na tym Discordzie. Poinstruuję was mniej więcej, jak się tam zarejestrować i witamy w kolonii. Z mojej strony to chyba będzie wszystko, a i myślę, że jakieś strumyki z tego powstaną, także trzymajcie się i do zobaczenia i zachęcam do wzięcia udziału w tymże turnieju Strzała. A i jeszcze chyba byłbym zapomniał, jest nagroda dla zwycięzcy. Także dodatkowo o 100 zł dla zwycięzcy turnieju, 50 na drugie miejsce dla osoby spośród graczy, którzy zagrali wszystkie gry w turnieju lub większość, jeśli gracz udowodni, że przeciwnik nie chciał grać. Okej, także komu kozacka sława miła, za mnoju!